Dzień dobry, z tej strony F P K i przed bitwą z twierdzy, jaką dzisiaj zobaczycie, chcę was zaprosić do odwiedzenia kanału pewnego youtubera Adepta, na którym możecie obejrzeć moją bitwę rozegraną na typie pięćdziesiąt dziewięć, w którym byłem wypakowany, w której byłem wypakowany samym goldem i dodatkowo jeszcze racjami bojowymi. Także taka ciekawostka, link dam wam w opisie. Do usłyszenia.
Kurwa. Tobi, jeszcze mój kumpel.
trzysta dwa u nas w klanie jest, czy nie?
Co?
Jest, chyba. A co?
No nic.
Ja spróbuję na B pięć skoczyć.
A Jarosław jest?
Nie, Jolosłaga chyba wyrzucili.
No bo on chyba nie grał, nie?
Nie. Raczej nie przez to. Tylko nie wiem, czy został wyrzucony, czy nie. Teraz sobie sprawdzę.
Może niech jeden live po prostu zostanie na bazie, a resztą ich spuszujemy tutaj. Tego się nie spodziewają raczej.
Gdzie, gdzie?
<laughs> Jeszcze Gacek tu jedzie.
Tylko nie pokazujcie się wszyscy naraz. Ukryci bądźcie, to na nich wyjedziemy. Możemy ich spuszować.
No co za kurwy głupie.
No dobra, oni mają czołgi tam, musimy się przeleć na te isy szybko. Chodźcie.
Uciekaj stąd, Urwis, kurwa.
Ale dawajcie, dawajcie, podciągnijcie.
Wroty.
Jeden zginie, ale reszta będzie się z nimi strzelała. No, jeszcze tam Chieftain jest skampiony, dawajcie.
No to mogło sobie Light już po niego jechać, a chyba za trudno.
Kurczę, Arta K D. Od razu ładowniczego i wszystko, magazyn.
Ciężko będzie tego Chieftaina.
Jak te kurwa isy strzelają do mnie, a nie do was, to ja nie wiem, na co wy tam stoicie. Jest Chieftain, tak by the way.
Przed chwilą mówiłem, że nie wiem. Jeszcze te cztery dziewięć mogło sobie pojechać.
No, on jest tam skampiony.
Bo raczej Bulldog raczej nic tam nie porobi.
Moc.
Kurczę, w co strzelę, to już nie żyje.
Arta.
Wiecie, że kurwa jeszcze bany, jak z nim we wtorek będę chlał, to ale go pierdolę.
Chodźcie po tego Chieftaina.
O, jakaś muzyczka, kurczę, wakacyjna.
O, trafił.
Tak.
Patrz i we mnie, cały czas we mnie.
Ja pierdolę.
Tam light jest jeszcze na środku, trzeba go, trzeba go wybić.
Ale zagrałem petard.
Ajajaj, zabił mnie. A nie, to C D C mnie wykończył, kurczę.
Pomściłem cię, F P K.
O, to bardzo dobrze, cieszę się, mój wierny towarzyszu Nopranie.
User disconnected from your channel.
Ła, Nopran w natarciu, kurczę dzisiaj.
Nie ma lipy.
User joined your channel.
Nie ma lipy, ale jest Nopran.
<laughs>